Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Kuba, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali Fortnite. Laboratorium bojowe, będziemy starać się znaleźć wszystkie bronie nowe do Fortnite'a. No, więc M już zaczął. E, Najpierw was jeszcze oprowadzę po mojej szafce. Tutaj mamy moje plecaczki, moje kilofiki, moje lotnie, no i oczywiście moje spadanko. No. Tutaj na, na R P G to kozacko wygląda. Na pistolecik takie coś sobie dałem, na snajpę też takie coś, na shotguna też takie coś, na P dziewięćdziesiąt też takie coś, no i na łódkę też takie coś. E, no, więc myślę, że ten że wystarczy tego prowadzenia. E, tutaj sobie można wejść oczywiście, tylko tego nie mam. Zbieraj artefakty obcych rozsianych po wyspie lub znajdź je w kosmicznych skrzyniach. Aha, nie wiem chyba co to jest. No dobra, e, tutaj to jest ekipa Fortnite. Ale tego nie kupowałem sobie. Nie wiem czemu. E, to jest... Trzeba karnet mieć niestety. Widzicie. No, trzeba karnet akurat do tego mieć wszystkiego. Tu też trzeba karnet, do tego też. Do tego też na pewno trzeba. Nie ma żadnego skina bez karnetu. Nie? Najgorsze. To jest Superman, nagrody. Ale to trzeba... Wymaga karnetu bojowego, widzicie? Więc skina się nie da mieć bez karnetu. Tutaj są gwiazdeczki. Karnet bojowy, co czego trzeba mieć? Karnet bojowy. Karnet bojowy. Karnet bojowy, karnet bojowy, karnet bojowy. Więc ja już nie wiem, co to zdobywać. Więc po co gwiazdki zbierać? Dobra. Znaczy pięćset gwiazdek chyba trzeba mieć, żeby sobie karnet odblokować. Opcje meczu, zielone żywopłoty, gasnące goje, skaliste skarpy, paskudna przystań, zielone żywopłoty, gasnące goje, skaliste skarpy, paskudna przystań, nie wiem, skaliste. Zielone żywopłoty damy. E, stworzenie. Grawitację sobie damy. Nie wiem, no dobra, ziemia. Pora dnia. Coś o, ja nie wiem. Dobra. Tak jak jest, zagramy. Dobra, yy, nie będę przedłużał już w ogóle.
Tylko zacznijmy już sobie tutaj robić wszystko. Trochę sobie mikrofon odsunę, żeby tam tak głosem nie, nie walić wam. Dobrze. Sobie tutaj przygotuję myszkę tak jak ma być. No i możemy lecieć. Um, więc spróbuję całą mapkę zlutować. Jak się nie uda tego mieć, no to wiecie, dalej będzie trzeba. E, tutaj muszę lecieć. A zdążę, nawet tak przy ziemi będę. Tą budowelkę wielką. Dobra. Jak tam dolecimy, to ten. Będzie fajnie. Szkoda, że tu balonów nie ma, czy są w późniejszej fazie gry. Ale nie wiem. Tak szczerze. Ciekawe, czy to U F O będzie. Znaczy, może, bo U F O albo ma bot. Czy chyba będzie U F O. Ciekawe, czy ktoś był na tym wielkim U F O. Ufie. Nie wiem, jak to powiedzieć. O nie. Niszczymy to. Macy. Trzeba mieć macy. Czekajcie. Ja w ogóle nie ogarniam tego sezonu w Fortnite. Tych broni, co teraz są. Tak jak pewnie, pewnie większość youtuberów. Tu chyba jest ta skrzynka, co ona jeszcze mityczna. No najlepiej. Poradzmy sobie. Tych boty. No co ja zrobiłem teraz? Mam przerąbane. Te boty tu nie powbiegają przynajmniej. Czuję się jak na takiej solówce teraz. A wjeżdżam w nich. Jak zginę, to mnie to nie obchodzi. Ja! Jakie te boty są łatwe! Easy! Easy! Boty nie umieją grać.
O ja. Hem. Nic nie mogę przyjąć. Nie wiem, czy od nowa tej gierki lepiej nie zagrać by było. Launchpad. Dobra. Dobra, najlepiej. Jak najdalej od botów, czyli najlepiej. Bo te boty mnie straszą. Boty straszą mnie. Ludzi. Ja nie mogę pięć H P. A se zrespię przyjazne boty. A co? Kto mi nie pozwoli moich botów? No. I też mam już armię, rozumiesz? Dobra. Ja se lecą tam te bociksy. Ja muszę jakieś leczenie mieć. Jak ja nie osiągnę jakiegoś leczenia, to ja nie wiem, nie? Dobra, zabiłem się, panie. Tylko chciałbym tam te typy pozabijać. No poczekajcie. Tam byliśmy, to tam sobie polećmy. Tam jest dobry lód czasami. Gdzie są moi rekruci? Nie ma ich? Ej, nie, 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 nie. Poczekajcie. Ja nie wiem, czemu mi boty poznikały. Ja już nie wiem, o co tu chodzi. Naprawdę, ja nie wiem, o co chodzi. Nie czaję. Nie, nie rozkminię tych typów. O, są już. Szkoda, że troszkę ich mało jest. Ja co... O nie! Dawaj mi U F O. Dobra.
Ufa. Ja. Nie wiem, jak grają te boty. Ale wiem, że są słabe. No, dobra, dziękuję. Nie. Głupie U F O. Zdejmę to U F O, zdejmę, zdejmę. Moje U F O, ja też chcę mieć U F O. No jak to U F O zdobyć w ogóle, bo nie wiem. Jak zdobyć U F O? Czy ktoś mi wytłumaczy, jak U F O zdobyć? Bo ja nie wiem, jak U F O zdobyć, ja nie wiem, no co. No. Kurde, po co? Nie wiem, po co rozpiłem to. Te moje boty. Znaczy nie, to inne. Co tam pewnie ci są. I teraz mi będą lutować wszystko. I jeszcze pistolety to co sobie wezmą, nie wypadną, więc jeśli on, oni zlutują te pistolety, co ja bym chciał, to... A może pójdziemy tam na morze pomityczne? Koło tej wyspy to statek? Nie. Nie wiem. Kiedyś był taki statek, się robiło to na statku, a... Tam boty są w tych ufach. Jest. Jedno U F O zdjąłem. A i tego ufa nie zdejmę. O, już wiem, od kogo się ten laser bierze. O, mam, mam wiertarę. Ja, mam U F O. O, jakie to jest kozackie. Nie wiem. O, to drzewo podniesiemy.
Ale to jest fajne to U F O. I chcesz się nawalać, brachu? Proszę. Braszku. Braszku, ciaszku. Ja, dostała. Typie. Ze mną się nie zadziera. Dobra. Dobra, tego bota zabiję. Czekajcie, ja wam ściszę. Przez chwilę nie mówiłem. O, a, dobrze jest. Jedną nową broń już znaleźliśmy. A idę. Po co to? Wyżej się nie da polecieć? W sumie ziemi dosięga nie. Ale. Wal! Był cel, ale nie było wal. Nie, zostawiłem U F O. Zginę. Wiem. Czemu ja U F O zostawiłem? Muszę teraz znowu, znowu U F O zdobyć. Tam jest, jest jedno. U F O tam leżało jedno przecież chyba. Czy chyba, nie przecież, ale... Tego jedne... W ogóle wiertara jest fajna. <laughs> Wiertary daj na U F O. Dobra. Wiertarą się możemy pobawić trochę. W następnym odcinku z Fortnite'a znajdziemy inne bronie, a teraz wiertarą będziemy bawić. Jeju, to wygląda takie podobne do wiertary jest takiej. Wielka wiertara, tak o to powiem. Nie ma jak inaczej to powiedzieć. Jak wielka wiertara. Dobra, wiertara, pomóż. Jak to fajnie chodzi. Wiertareczka, wiertareczka. Dobra. To teraz z tego zdejmiemy tamtego typa. Co jest? Zaciął mi się Fortnite. Hello.
Yeah. A co jest? Ja nie wiem, poczekajcie chwilę. Ja to ogarnę. Co on jest, no? Nawet wiertara nie działa. No i ja... No, co jest? A dobra, widzowie, w takim razie koniec odcinka. Widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i siemano!